I wy na co dzień żyjecie w Krakowie. I też moje pytanie takie. Dzieli was ta ponad 20 lat różnicy. Czy czasami wychodzi to w jakichś sytuacjach, że macie jakieś inne podejście do pewnych spraw?
Ponad 20, poczekaj, niech się zastanowię. No tak, kiedyś było 24, a teraz ile jest, kochanie?
Nie wiem, to zależy, kto pisze.
<laughs>
To prawda.
Czy jestem Patrycja, czy Paulina, to też zależy.
No tak, tak. Sołtysiak, sołtysik czy szołtysik?
Wiesz co, ja powiem tak, nie lubiłam takich pytań od moich koleżanek, dlatego że to jest tak kwestia indywidualna i nie każda, nie wiem, 30-latka jest taka sama, nie każdy 50-latek jest taki sam, więc nie. Zdaję sobie sprawę, że szczególnie kiedy do Stasia mówimy, nie możemy powiedzieć w naszych czasach. I jakby jest ten przeskok. Jak tata był mały, jak mama była mała, to są jednak zupełnie jakieś inne okresy, ale uczciwie powiem, że no, z pewnej sytuacji sobie żartujemy, ale no nie jest to coś, co przeszkadza, ani determinuje związek.
Mhm. No tak, ale poza tym było też tak, jak pamiętasz, że w paru kwestiach, na przykład jeśli chodzi o gust muzyczny, to się zgadzaliśmy. I to dosyć perfekcyjnie, mimo że Abba i Lady Pank to moje liceum, a ciebie jeszcze na świecie nie było, to jednak ta Abba i różnego rodzaju tego typu nagrania nas połączyły, bo mamy podobny gust muzyczny na przykład, albo Patrycja jest wieczną wielbicielką Grzegorza Turnaua, ja również i na tej kanwie żeśmy się spotkali i dogadali, plus połączył nas Milan Kundera, a to jest wartość kulturalna ponadczasowa, no ponadczasowa po prostu, no.